Autobusy linii numer 17 jadące od strony osiedla Generałów kończą swój bieg przy cmentarzu w Dywitach. Ale już w przyszłym tygodniu trasa 17 się wydłuży. Gmina Dywity w tej sprawie porozumiała się z Zarządem Komunikacji Miejskiej i Miejskim Przedsiębiorstwem Komunikacyjnym.
Z dniem 1 sierpnia wprowadza na swoim terenie dodatkową linię autobusów numer 17. Będzie to linia łącząca Dywity z Olsztynem. Takich kursów zakładamy, że pilotażowo będzie w ciągu dnia 5.
Nową linią będzie można jeździć na tych samych biletach, jakie obecnie trzeba skasować jadąc do Olsztyna liniami numer 82 czy 88.
Na tejże linii będzie ważny bilet aglomeracyjny. Będzie tylko taka różnica, że nie będzie tutaj punktu przesiadkowego, będzie można normalnie bezpośrednio z Dywit do Olsztyna w wybrane miejsce, nawet na obrzeża te południowe, czyli Jaroty, dotrzeć właśnie z gminy Dywity, tutaj z pętli.
Mieszkańcy gminy mówią, takie połączenie to dla nas jak manna z nieba.
Przede wszystkim na to żeśmy czekali.
I już zapowiadają, że z nowej linii będą korzystać.
Oczywiście. To jest najlepsze połączenie by było. Do Olsztyna, żeby się dostać.
Dotychczas dostanie się z Dywit do centrum Olsztyna wymagało przesiadki, bo linie gminne dojeżdżają tylko do ulicy Reymonta.
Dla mnie w średnim wieku, ale dla ojca, co ma 88 lat, dojechanie do Olsztyna to jest bardzo uciążliwe.
Wydłużona trasa siedemnastki będzie udogodnieniem nie tylko dla starszych pasażerów, ale też dla młodszych mieszkańców Dywit.
Dla dzieci dojeżdżających do szkoły, bo przeważnie do centrum dojeżdżają i stamtąd. Także na pewno szybszy dojazd będą mieli, na pewno.
Dzieci i młodzież szkolna nową linią pojadą do szkół we wrześniu, ale wszyscy mieszkańcy Dywit korzystać z niej będą mogli już od 1 sierpnia.